Dobry. Budzić się z takim widokiem to jest coś pięknego. To jest jak w raju. Zobaczcie. Pogoda nam dopisuje. Dzisiaj dzień drugi. I dzisiaj mamy kierunek Triest. Także zaliczymy właśnie włoskie miasto. Ja będę pierwszy raz w Włochach. Przejadymy coś przez Słowenię. No i w Trieście podejmiemy decyzję, bo wczoraj naprawdę był mocny dzień. I co będziemy robić? Czy będziemy tam sobie coś wydłużać, czy po prostu jadymy na zaliczenie Triestu, czy jadymy coś więcej. Także zapraszam do oglądania. No, to jesteśmy w trakcie pierwszego podjazdu od razu od domu. pięć kilometrów za nami i dwieście do góry. Jeszcze drugie tyle nam zostało. Fajne mają tutaj te dróżki takie wyludnione, mały ruch. Bardzo mi się to podoba. No, także pierwszy podjazd mamy zakończony. jedenaście kilosów i już mamy pięćset dwadzieścia osiem do góry. Dzisiaj nie powinno być tyle metrów co wczoraj.
Ale też będą.
Ale też będą. Też będą liczone w tysiączkach. Także teraz powinien być zjazd i kulamy się w stronę Italii. <laughs> Niby mieliśmy mieć zjazd, a ten zjazd to taki ani nie zjazd, no. Bo cały czas są i takie hopki, i takie przerwy, tak jak teraz. Także fajnie ta droga wy-, tako jest wydrążono w skale. Co chwila mijamy takie momenty, tak jak teraz. A więc jedziemy. Kolejny podjazd, drugi na naszej trasie. trzy i pół kilometra ma. Część już mamy prawie kilometr za sobą. sto osiemdziesiąt metrów w górę miał. No i muszę powiedzieć, że dzisiaj dość wysoko jedziemy, bo mamy sześćset ponad metrów nad poziomem.
Także z tego zjazdu my tam wiele nie stracili. No i pomału mamy ku końcowi podjazdu. siedemset metrów zostało. Dość stromy jest, bo trzyma te siedem, osiem, dziewięć. Takie odcinki właśnie są. No, dzisiaj wyjechaliśmy gdzieś przed dziewiątą, ale ta trasa też, tak jak wiadomo, sto sześćdziesiąt kilosów ma mieć. No, także kolejny podjazd zrobiony i na tych dwudziestu siedmiu kilosach mamy już osiemset osiemdziesiąt siedem metrów nazbierane. Także nie nudzimy się, nie nudzimy. Jest co robić. Pięknie się tu ciągną te pasma gór. Nie wiem, czy już nawet nie jesteśmy po słoweńskiej stronie. Wygląda to tutaj bajecznie. Dopiero teraz przekroczyliśmy słoweńską granicę. No i od razu można powiedzieć, że jakość asfaltu też się zmieniła, bo tam była tako fest popękany ten asfalt. No i czterdzieści już zrobiliśmy. Teraz tak ten profil widza pokazuje, że będzie bardziej w dół. No ale tysiączek też już mamy nazbierany. Także pomykamy w stronę Włoch do tego Triestu. Tam na pewno będzie jakaś przerwa. O, ależ pięknie! Popatrz. Pięknie. Ale czad. Chyba pomału dojeżdżamy do Triestu, bo jak się nie mylę, to już widziałem tam morze. Tak, to chyba już będzie Triest. O, i uda się nawet uchwycić autostradę, tunele. U nas takich rzeczy w Polsce nie ma. Dopiero się budują. A tu już to jest tak rozwinięte, że masakra.
Dobry.
Dobry, przerwa musi być na jedzonko.
To jest na jedzonko, to jest kabanos pauza się to nazywa.
<laughs> Każdy co lubi, to wcino. Ja zaraz upoluję ta kura,
<laughs>
bo już mam głód. A ona nawet do mnie idzie, także zaraz ją zrobimy. <laughs> Mamy, proszę Państwa, Włochy. Wjeżdżamy. Jedziemy do Triestu.
Fajnie być pierwszy raz we Włochach. Ale widzę tutaj ten zjazd, to jest masakra. Jak my się będziemy z tego Triestu wydostawać, to też będzie masakra. Tego podjazdu, powiem szczerze, się boję. Koń Paweł. <laughs> I tu mamy już chyba Triest. Nie chyba, no na pewno.
To jest to, ja?
Ja. Także tam się jakaś wbijamy w centrum.
Ale dzisiaj może być mało zdjęć, bo kurczę wszystko zarośnięte.
No, możliwe. Wkraczamy coraz bardziej w Stare Miasto. Pięknie ten Triest wygląda. Dużo skuterków, jak to Włochy. No i zaraz będziemy mieć morze Adriatyk. Niezły kolos, wycieczkowiec. I już tutaj mamy cały Triest. A tam jakaś będziemy się spinać pewnie, bo czeka nas właśnie taki ciężki i to fest ciężki podjazd. Niezły budyneczek. Nie wiem co to jest, ale niezły kolos. I nasze konie. Jesteśmy w trakcie tego morderczego podjazdu. Uff. Teraz spadło zaledwie do dziewięciu procent. Tak przez jakiś tam czas trzymało dwanaście trzynaście. Jeszcze nam zostało dwa tysiące sześćset i dwieście dziewięćdziesiąt do góry. Widzę brązowe odcinki, także będzie ogień. Przy tym zabójczym podjeździe jak szybko my wznios zrobili. No teraz Triest widać tam w dole. Tam widać ten statek, obok którego byliśmy. No i cały Adriatyk. I muszę się przyznać bez bicia, ten kawałek butowałem. Normalnie już bałem się, że mi dźwignie zaś przednie kółko i wyrżna. Pięknie. Przepięknie.
Jest cudownie. Raj dla kolarzy. No i mamy tutaj punkt widokowy. Trochę my się namęczyli, przynajmniej ja, ale zaraz wam pokażę, że tu jednak warto było się pomęczyć. Także chyba zwalczyliśmy podjazd.
Jeszcze nie koniec.
No, jeszcze troszkę zostało.
Jeszcze chyba ze sto metrów.
Jeszcze troszkę, no.
A my prawdopodobnie z tamtego kierunku
No, wjechali.
No, nie, tu jest nasz statek, ej.
przyjechali. No, a tu,
No ale myśmy tak całe miasto przejechali, Paweł.
A.
tu cały Triest w dole.
Aha, no tak, bo my tu skręcili, no.
Myśmy tak na wprost. No myśmy tak na wprost.
Ten statek, obok którego byliśmy.
Tam, tam koło stadionu jechaliśmy, tam gdzie ten
No ja wiem, no.
No i morze.
stadion jest. To myśmy tam z tamtej doliny wyjechali.
Tam, tam widać właśnie Włochy. Tam jakaś będzie Wenecja właśnie, nie?
No ale to tam chyba bardziej dalej, nie?
Ale to nie będzie nie będzie, nie, nie, nie będzie widać, no. No pięknie, pięknie.
I prosto, zasłużony. Hej te.
Jest tu cudnie.
Krzysiek już chyba zgłodniał.
Idzie co podziwiać. Końcówka podjazdu. Zostało trzysta metrów. Nieźle dał w palnik.
Albo...
Paweł, to powiedz mi, jak tyś to porównał ten podjazd?
Tu!
Jak tu, nie?
Tu, no taki dłuższy.
No dłuższy tu. Także było ostro i to fest. Teraz zjeżdżamy. Kierujemy się zaś na Słowenia. Wjeżdżamy.
Uwaga, na klatki.
Wjeżdżamy do Słowenii z powrotem. osiemdziesiąt na blacie. Połowa za nami. Troszeczkę odbiliśmy z trasy. Grzegorz właśnie yy, polecił, że tutaj jest właśnie takie słynne chyba stadnina koni białych.
Oni tak wyrobią, ale...
No widać tam coś widać. Jak już tu jesteśmy, to zajrzymy.
O, ale tu fajnie to wygląda. Te drzewa. A lecą, lecą, olej ich. Nie, cześć braciki!
Ale fajne.
Ale pięknie.
Piękne.
Cześć braciki!
Piękne.
Samochód, samochód.
Całe statko.
One się boją chyba.
Moja córa byłaby w raju. Przepiękne. Zobaczcie, ile ich tu jest. Super, super.
dziewięćdziesiąt sześć kilometrów za nami. tysiąc siedemset wzniosów już jest. Także zostało nam jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów. Tu się jeszcze pokręcimy po słoweńskiej stronie. No i potem wjazd na Chorwację i do domciu. Ale te widoki przepięknie. Przepiękny zjazd. Te doliny, masakra. Tam jakieś skały. No, tylko podziwiać te widoczki. Jest tu ekstra. A, tu ja se chyba stanę. Trzeba zrobić fota. Zobaczcie. Pięknie. No i tam ekipa pojechała. Zaraz też tam jadę. Właśnie wbijamy kolejny podjazd. Tu jest początek taki ostry. Teraz właśnie go kończymy. Znowu pięć kilometrów. Znowu dwieście sześćdziesiąt do góry. Potem już się taki łagodny robi. Uff. Ponad połowa podjazdu za nami. Teraz znowu taki ostrzejszy czerwony odcinek mieliśmy. No i zostały niecałe dwa kilometry i dziewięćdziesiąt do góry. Także zaraz go kończymy i jedziemy dalej. Do, dość wysoko my się wyspinali już w sumie, bo mamy sześćset ponad poziom. No i sto pięć kilosów wbite i dwa tysiączki. Także powinno nam zostać jakieś sześćdziesiąt do domu. Ale jak to wyjdzie później, to zobaczymy. No i kończymy szósty podjazd. Ten też był taki dość, dość fajny. Ponad dwukilometrowy. sto dwadzieścia do góry. Teraz ta końcówka zaś trzymała po jedenaście procent.
No i tak chłopakom tam gadałem, to właśnie teraz chyba o, mamy ten najwyższy punkt na trasie. Prawie siedemset osiemdziesiąt metrów nad, nad poziomem morza. No, Garmin już powiedział, że koniec wzniesienia, a tu jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i dwa tysiące dwieście już wbite i sto dziesięć na blacie. Także zaraz zjazd chyba, bo nie jestem pewny. No i pięćdziesiąt kilometrów do domu. No i jest nagroda za podjazd. Przepięknie. Słowenia. Pierun wie, co to są za góry, ale fajne. Dają powera, dają w kość. Nogi przez te dwa dni już to poczuły. Także jada dalej gonić chłopaków, bo oni pojechali dalej. Ależ tu jest pięknie na tej Słowenii, no. Ach, nie umiem się nacieszyć tym. Patrzcie, jaki teraz mamy stół. A jakiś kilometr temu, chyba ze trzy kilometry, normalnie białe drogi. Jak na Strade Bianche normalnie. No, nie na te opony, <laughs> które mamy. A co my tu mamy? sto trzynaście i dwa dwieście, no to tyle, ile było. Także działamy dalej, jedziemy do domku. Kurczę, musieliśmy zmienić kurs, bo była droga zamknięta. Więc nie wiem, czy nam się trasa nie skróci i to dość poważnie. No ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Ale widokowo jest tutaj mega. No coś pięknego. Jest przepięknie. Sami zobaczcie. No jest miodzio. Podjęliśmy jednogłośną decyzję. Jademy krajową siódemką. Nie jademy tam, bo Garmin nas tam kludził. Zaś z powrotem. Nie będziemy nadkładać już kilometrów. I tak my już swoje zrobili. dwa tysiące trzysta w dniu tu jest. Także robimy już kierunek do domu.
Za jakiś czas ta trasa i tak się połączy, także nie ma sensu już tam błądzić. No i tak się snujemy tą siódemką. sto trzydzieści wpadło już. No i prawie dwa i pół tysiąca. Zaś będzie konkretny dzień. Teraz musimy no dojechać do tego skrzyżowania. Tam my mieli nasza trasa i zjeżdżamy z tej drogi, bo ruch jednak tu jest dużo większy, tirów dużo. Mamy granicę chorwacką, także jesteśmy dość blisko już naszego domku. Teraz trochę nas wytrząsło. Zaś my trafili na jakieś przebudowy dróg. Sami widzicie, w ta strona teraz stoją. Wróciliśmy na kurs. Zostało nam chyba niecałe ani dwadzieścia kilometrów. Teraz praktycznie cały czas powoli. Będziemy się coraz bardziej zniżać z tych gór, aż do zbocza. sto czterdzieści dwa kilometry mamy, czterysta czterdzieści poziom. No to na te sto osiemdziesiąt jakaś musimy zjechać. No i cel z metrami też jest, bo jest dwa i pół tysiąca. Wróciliśmy na ranny kurs. Tu się nasze trasy już połączyły. Także ja tego nie robię tutaj, jada po kursie. Wiesz ty o tym, nie Krzysio? Albo dobra. Jednak to zrobię. Jednak na dół? Czyli dobrze kombinowałem. Bo nas myli tutaj to, że ja źle wyznaczył ten start, wiesz?
No, a się tego...
A trzeba patrzeć, trzeba patrzeć później już na ślad, po którym my jechali.
Jedźcie, jedźcie, bo ja...
Także kończymy dzisiejszy trip. Są my na kursie po z rannej, z rana. No i ta końcówka była no nieciekawa, bo było dużo, dużo takich ruchliwych dróg. No i podsumowanie dogrom już w domku.
No i są my w domu. Paweł się będzie posilał, ale nie będę go pokazywał, nie będę mu przeszkadzał, więc
Poko, zobacz na smak.
Godoż pokażemy, jaką paszą się odży odżywiał.
Ja.
<laughs> Ten nasz najlepszy.
Ale po tym tej paszy z wieczora już nie będziemy pokazywać.
Nie, nie, to, to już nie.
To już nie wolno.
To już są rzeczy dla dorosłych.
Bo to już małe dzieci oglądają.
<laughs> Ja, ja, dokładnie. No i z takim widokiem y, nagrywać zakończenie, no to bym chciał zawsze, nie? <laughs> Także dzisiaj kolejny udany dzień. Dzisiaj my sobie obrali na, na cel właśnie Triest. Z początku właśnie tutaj takimi bocznymi my się cały czas snuli, fajne takie pod, i podjazdy. No, zjazdów nie było w sumie dużo. Dopiero w Triescie był zjazd.
No.
W Trieście my tam objechali troszeczkę. No i ten wyjazd z tego Triestu to było morderstwo.
No, dosłownie.
Tak, no tak ciężkiego podjazdu jeszcze nie jechałem chyba. Na tych czterech kilometrach czterysta wzniosł, ale czasami były takie momenty, że masakra, nie? No i w pewnym momencie ja po prostu zrezygnował i ja wolał butować, bo, bo nie chciałem się przewrócić, tak jak kiedyś żech to zrobił na Bukowej.
Mhm.
No a te konie to tam wjechały, nie? <laughs>
Na oparach.
No, ale za to ten podjazd nam tak wynagrodził, był taki mega widok, że masakra. No i potem my wjechali zaś na Słowenia i na Słowenii tam jeszcze my pozbierali kilka podjazdów. No i w pewnym momencie była zamknięta droga. No i odbili my później w kierunku takiej krajówki, siódemki na Słowenii i tak jednogłośnie my tak już później se powiedzieli, nie, że, że pojadymy.
Poszliśmy na skróty.
No, że nie będziemy już tam kombinować, nadkładać tam kilometrów. Metrów do góry my mieli nazbierane tyle, ile my chcieli. A to, że tam mamy kilka kilometrów mniej, to, to już nas tam akurat piko, nie? No, także tak się zakończył nam drugi dzień naszego zgrup...
Główny cel był zaliczony.
Co?
Główny cel był zaliczony.
Główny cel zaliczony, dokładnie. No i tak nam się zakończył drugi dzień. Jutro robimy se regen, bo i tak ma być załamanie pogody.
Lodź.
No, także nawet nie wiem, czy te chmury, co tam widać, to już nie nadciąga.
Także jutro odpoczywamy, a potem jak zaś pogoda pozwoli, to będziemy atakować kolejne cele. Także to tyle ode mnie. To trzymcie się i do następnego.
Nara.